Gmina Rytwiany otrzyma ponad 2 600 000 złotych dofinansowania na budowę hali sportowej w ramach programu Olimpia. Obiekt ma być gotowy do końca 2024 roku. Gmina z własnego budżetu dołoży 1 100 000 złotych i wybuduje halę sportową o lekkiej konstrukcji.
Będziemy przystępować do opracowania programu funkcjonalno-użytkowego do realizacji tego przedsięwzięcia. Bardzo szybko po opracowaniu właśnie programu ogłosimy przetarg w trybie zaprojektuj i wybuduj. Wartość tego przedsięwzięcia jest skosztorysowana na kwotę 3 700 000 zł. Dofinansowanie środkami z Ministerstwa Sportu wynosi 2 620 000, co stanowi 70% wartości całości tego kontraktu. Oczywiście dopiero po przetargu będziemy w stanie określić rzeczywistą kwotę, za jaką wykonawca zdecyduje się zrealizować to przedsięwzięcie.
Obiekt zostanie wybudowany w stolicy gminy. Sala pozwoli realizować zajęcia wychowania fizycznego w okresie jesienno-zimowym.
Salę Olimpia planujemy wybudować w Rytwianach za szkołą podstawową. Ta szkoła ma jedną salę sportową, ale ilość uczniów, ilość godzin wychowania fizycznego, jakie należy zrealizować w obecnie obowiązującym programie, wskazywała, że musimy zabezpieczyć naszym uczniom możliwość realizacji zajęć właśnie z wychowania fizycznego w takich przyzwoitych warunkach, szczególnie w okresie niesprzyjającej aury.
Wójt Forkasiewicz zapewnia, że nowy obiekt będzie dostępny na takich samych zasadach jak wszystkie obecnie funkcjonujące.
Wszystkie obiekty sportowe, również te przy szkołach w gminie Rytwiany, są dostępne dla osób z zewnątrz. Najlepiej jak te osoby są członkami klubów <laughs> sportowych czy sekcji, jak choćby klubu sportowego Baszta czy klubu sportowego Gryf Rytwiany. Dla tych podmiotów te obiekty są dostępne i one są wykorzystywane zarówno w Rytwianach, jak i na przykład sala gimnastyczna czy boisko Orlik w Sichowie Dużym. Również te kluby, o których wspomniałem wcześniej, korzystają po godzinach pracy szkół, korzystają z tych obiektów sportowych.
Hala zostanie zaprojektowana tak, aby mogły odbywać się w niej także inne niż sportowe wydarzenia.
Planujemy, że boisko będzie poliuretanowe, czyli będzie można na nim organizować różnego rodzaju inne uroczystości. No może nie taniec, bo na takiej nawierzchni nie da się tańczyć, ale jeżeli zajdzie taka potrzeba to i konieczność, to będziemy w stanie udostępnić również na działalność kulturalną.
Jerzy Strzyż, STV Info.